A kiedy... Chodź tu!
All right, honey, give me the breakfast roll.
There you go. Okay. A moja?
To twoja.
Smacznego. Ogórka! Ogóreczka poprosimy. Tam ogóra. Mhm.
Ogóraszek.
Chcesz ogóreczka? Oczywiście. Mm. Ogór.
Jak śniadanko, to tylko u Banioka w golfie.
O jest.
Ale będzie sraka później. W bagażniku.
Mm.
Kruzujemy po cisownicy.
Wychodźcie. Mm. Pisownica party in Baniok Golf.
Korku kanapeczka.
Nie ma.
A jak gdzie były?
Ja myślę, że Banioczek naprawi zamek.
A, dobra.
Dupnie.
O kurwa.
Nie przeszkadzamy. Jak się jedzie, to się nie odbiera.
Dobra, to weź zatrzymaj. Zapauzuj.
Ja nic tam nic nie włożył. Sałata i to
Aha, nie, ty masz ten.
Cheers. Ja mam kawcie.
No mam herbatkę.
Nie.
Sery?
Idzie, patrz, idzie.
Ty, ale... Paniok, twój golf to jest jednak...
Z petarda, nie?
The best, the best, kurwa.
Śniadanko, banioczek, po prostu.
Ty, ja ci dam 50 tysięcy za niego.
<laughs>
<laughs>
A ja saczek, kurwa, na wieczór. <laughs>
Robicie to nie jest Dzieci dzisiaj się nie potrafią bawić.
Nie? Jademy?
Chyba tylko płot. <laughs>
O kurwa, nie.
Pole jeszcze tego herbatki.
I mi tu, mi też. Ojej, kochana. O. Mhm. To jest to.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Banieczku.
Banieczku, papa.
Lebaniok.
LeBaniokę.
<laughs>
Dobra, Banioczek.
Ty Baniok, sorry, muszę na chwilę wyjść. Zaraz wracam.
No kurwa, Bartek.
Buty zgubił.
Buty zgubił.
Łapiec wychodząc z golfa wytargało go z butów.
Zaklinowałem się. Kurwa, Baniok, dlaczego ci centralny nie działa?
Nie wiem.
Barto, musimy opuścić, to za 50 tysięcy nie.
Nie.
49.
Dobra.
Izunia, wsiadaj, bo przeziębisz się.
Dawaj, dawaj, Barto, bo silnik stygnie.
Dobra, Barto, siadaj, bo trzeba jechać, ja?
No. Jedymy.
Banio, kurwa, co to za pomysł, żeby zaspawać drzwi? To nie ma normalne.
Mariolka, polej.
Proszę cię.
Ja polecie, bo na trzeźwo nie będę prowadził.
Lejeta.
Ja wiem, że już przesiąknął cisownicą w wieśnioku, ale kurwa, drzwi zaspawać, upie.
Jadymy.
Za nieobecnych.
Dobra.
Jadymy.
Baniok. Twoje zdrowie. Polejcie, baby. A dobra, jeszcze tu coś mam.
Będziemy się stukać.
Bimberek dla kierowcy.
O, będziemy się stukać.
<laughs> Będziemy się stukać.
Gdzie jest bimberek? Będziemy się stukać w kombiku.
Ale to nie wiem, czy to nagramy, nie? Ale na
Nie, nie, nie.
A ty masz kawę, ty wieśniaku.
pewno...
A ja mam kawusie.
No, elegancko.
Ty, weź w ogóle.
Zdróweczko.
Ja mamy.
No, a myśmy.
Ale Bożyna mo ekspres. Idziemy do Bożyny na kawę.
Wow, pójdziemy.
I na cygaretla. <laughs>
<laughs>
Ty, Baniok. Można kurzyć u ciebie w aucie?
Właśnie.
Jasne.
Zakurzym? Chyba ja.
Aneta nie kurzy, to nie za bardzo.
Już można czy nie? Bo odezwij się, chłopie.
<laughs>
Co nic nie mówisz?
Jak nic nie mówi, to znaczy, że ja.
<laughs> Jak nie mówi, to nie zaprzecza.
<laughs>
Co?
Jeszcze widziałem cygaretle w bagażniku, długo obkurzymy.
Obkurim?
A czy to są cygaretle?
Uuu.
<laughs>
Dobra, plan jest taki, odpalaj
Jademy?
Jadymy.
furmankę i do przodu.
Dawaj tu kaseczka.
No dobra, trzeba coś puścić, no.
Opie. To jest najlepsze, nie? Dawaj, no.
Kasecioka.
Zapodamy coś za tym.
No to wkładaj go.
Dobra.
Jademy. Dobra, cofiemy.
Pasów nie zapinajcie, bo i tak nie działają.
<laughs>
Dobra.
I co? Zakręt którą?
Kurwa, hamuj, hamuj!
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, jaki jeleń.
Kurwa, <laughs> to był zając z rogami.
Wow. Dobra. Kurwa, to nie były papierosy w tym bagażniku.
<laughs> No co ty?
Zakręt.
Zakręt! I w drugą!
O kurwa, czekaj, bo kawa mi się wyleje, opie.
Nie hamuj tak.
Dobrze, żem upił.
Dobrze, że mówi. Daj tej kawy prądem.
Ty zjedź tu, bo ja muszę się wysrać. Hamulec, kurwa! Dobra.
Ty, ale spłuczka jest, wiecie, tam za pociągasz za paskiem.
Ja nie wychodzę, kurwa, ja idę do bagażnika, przecież ja nie mógł.
No to mówię, no w bagażniku zawsze sramy, nie?
Drzwi zaspawane, ja kurwa muszę mnie ciśnie, ja tam nie będę kurwa przez okno wychodził, kurwa. Banio, sorry za to, co znajdziesz w bagażniku, ale
Ale to już nie pierwsze z tego co...
nie moja wina.
Nie pierwsze, nie pierwsze, nie?
Gówno to na szczęście.
Z naturą nie wygrasz.
Ale jak będzie mróz, to to wyschnie.
Ty, Baniok, ja ci dam 50 tysięcy za tego golfa, chcesz?
O!
Nie. Nie bier tak mało, kurwa.
<laughs>
Daj tej kawki, kawki poli.
Ty, dobra. Ja się żegnam, nie wiem.
O, sołtys jechał. <laughs>
Sołtys jechał.
Jesteśmy na mierzeniu.
Sołtys się wkurwił, bo on to chciał kupić.
Kawki polej. Bo się ściemnia.
Ty, to co, ja idę po te fajki od Banioka?
Ja.
Idzie, idzie, idzie. To pożyczysz?
Nie, do bagażnika.
Dobra.
To będzie trudna operacja, ale zaraz wracam. Nie wiem, czy dupą?
Ja kurwa Bartek.
Co?
Poczekaj, ja ci muszę zrobić zdjęcie, jak dupy
To fajki.
Żegnamy się, idziemy już, nie?
wystawiać.
Idziemy do namiotu.
Ale dupę teraz... Aha. Aha, ten, dobra, no.
A! Kończymy pomału, Banioczek. Idziemy do namiotu, trzeba się łomać.
No. Pierdol się tam w Warszawie, pierdol się chuju.
A! Pozdrawiamy cię wszyscy gorąco.
<laughs>
Lebaniok! Pisma i żyć! Anka, pozdrówmy jeszcze banioczków, pa!
Ogóreczki se weźmiemy z powrotem.
Ogóreczki. Cześć, cześć, dobry, dobry.
Czekaj, czekaj, może to zrobić film?
Dobry, dobry.
Może ten film?
Ja tam je.
Baniok.
Kurwa, woda z ogórków mi się wylała na fotele.
Baniok, dzięki za fajki.
A mi do gardła.
Naprawdę trzeba przyznać, że myślisz o sąsiedzie. Dzięki. Dzięki.
Co tam mo? Fajeczki cieniaski. Dobra, banioczek, my idziemy kurzyć.
Ale se popalimy.
Idziemy, wysiadamy.
To lubię.
Srać to.
Pierdolę, Baniok wie.
Uwaga, kurwa, wysiadamy stąd.
Pomocy!
Czekaj, kurwa.
Dawaj ogóry.
No to my dojechali. W końcu można, kurwa, wyprostować kręgosłupy. Banioczek, ta fura chodzi opie jak...
No.
Powiem ci...
Ogóry Barty.
Nawet nie wiem, kiedy ta droga minęła, nie opie.
Grubo jest.
Trzymajcie się tam w Warszawie. Pa! Pomachajcie wszyscy jeszcze na koniec. Kończymy.
Czekaj, bo gazina jeszcze nie wylazła.
Gazina, dawaj.
Gazina, pomachajmy.
Cześć!